Dzisiejszy odcinek pozwolę sobie rozpocząć od bardzo dobrej informacji, która mnie bardzo cieszy. Mianowicie dostałem maila od wydawnictwa Sharon, czyli wydawnictwa, które posiada w Polsce prawa do publikacji polskiej wersji Nowego Testamentu Biblii The Message, czyli księgi, której tłumaczeniem i omawianiem tutaj się zajmujemy. I w tym mailu dość jasno zostało sprecyzowane, że korekta redaktorska wydawnictwa w kilku pierwszych księgach, 4, 5, już została przeprowadzona, czy jest na ukończeniu. A mówimy tutaj o tak zwanym pierwszym zeszycie, czyli jeżeli potwierdzi się nasz plan wydawniczy na rynku polskim, to chcielibyśmy udostępniać razem z wydawnictwem Sharon Nowy Testament w wersji The Message najpierw w takich zeszytach, takie wydanie w bardzo miękkiej okładce, właśnie zeszytowe, niewielkie, takie książeczkowe, jak ja bym to nazwał, niewielkich gabarytów, tak to sobie wyobrażam, niewielkiego formatu, gdzie chyba po 5 ksiąg, to tak troszkę jest liczone mniej księgami, a bardziej liczbą słów oryginału, ale myślę, że to będzie po 5-6 ksiąg w jednym zeszyciku. Wynika to po prostu z tego, że i to jest dla mnie dobra wiadomość, że tłumaczę jako jedyny tłumacz ten Nowy Testament. Zresztą dostałem od pani redaktor całkiem niezłe recenzje językowe, czyli nie planujemy tutaj wprowadzenia dodatkowych tłumaczy. W związku z tym, żeby te księgi, które już zostały przetłumaczone, no mówiąc kolokwialnie, nie leżały, wydamy je najpierw w takich zeszytach, a później w międzyczasie równolegle tłumacząc pozostałe księgi, będziemy mogli opublikować już całość Nowego Testamentu, czyli bardzo pilny czytelnik, fascynat tej serii, najpierw zbiera pojedyncze książeczki, których będzie 4, 5 lub 6. Nie mam jeszcze w tej chwili ostatecznej wersji tego, jak to będzie wyglądało liczbowo. No a potem będzie można kupić już cały, ładnie, pięknie wydany Nowy Testament. Także taka informacja wydawnicza na początek, myślę, że dobra, bo to oznacza, że Ten plan wydania pierwszego zeszytu The Message po polsku no, zaczyna przybierać kształty rzeczywiście roku 2025, czyli roku, w którym jesteśmy. A teraz już przechodzimy do dziejów apostolskich. Ja lojalnie uprzedzałem, że my tutaj troszkę utkniemy w pozytywnym sensie, bo tych fragmentów w dziejach jest naprawdę sporo, takich, które wnoszą coś nowego, dają pewien materiał do rozważania nawet znanych fragmentów, być może w nowym świetle. I dzisiaj dokładnie tak będzie. Jesteśmy w 16 rozdziale. Tu jest dłuższa historia pewnej sytuacji, która spotkała Pawła i Sylasa w czasie podróży misyjnej w Filipi, w efekcie której no, zostali wychłostani, wrzuceni do więzienia i kiedy modlili się i uwielbiali Boga, siedząc w więzieniu, pobici, poturbowani, śpiewali hymny, rozpętało się trzęsienie ziemi, drzwi tych cel więziennych się otworzyły. Naczelnik więzienia, przerażony tym, że więźniowie zbiegli, chciał sobie odebrać życie, no bo przecież straciłby swoją reputację. Natomiast apostoł Paweł powstrzymał go. I od 29 wersetu w trzech kolejnych wersetach czytamy końcówkę tego zjawiska. Naczelnik, czytam od razu w wersji The Message, naczelnik znalazł płonącą pochodnię, wbiegł do pomieszczenia, w którym znajdowali się Paweł i Sylas. Roztrzęsiony padł przed nimi na ziemię. <clears throat> Później wyprowadził ich z więzienia i zapytał. I tutaj jest to główne pytanie stanowiące oś dzisiejszego odcinka podcastu. Panowie, co mam zrobić, aby doświadczyć zbawienia i żyć naprawdę? Czyli dramatyczna sytuacja, dramatyczne pytanie człowieka, który właśnie przed chwilą miał sobie odebrać życie, któremu świat runął po prostu w jednej chwili, którego życie zawodowe, reputacja i przyszłość fizycznie legły w gruzach tego więzienia. I człowieka, który zadaje sobie pytanie, które mogę sobie wyobrazić w jakimś takim układzie między wierszami zadają sobie dzisiaj współcześni ludzie.
Co mam zrobić, kiedy ktoś wie, że jesteś chrześcijaninem, kiedy coś mu się rozwala w życiu, kiedy doświadcza jakiegoś dramatu, jakiejś trudnej sytuacji, kiedy jest zrozpaczony, kiedy jest rozedrgany, rozerwany od wewnątrz. Co mam zrobić, aby doświadczyć zbawienia i żyć naprawdę? To jest pytanie, wołanie wręcz nawet duszy, która ma świadomość, że to, co działo się do tej pory w życiu tego naczelnika więzienia, w życiu może wielu ludzi współczesnych, to nie jest życie naprawdę. To jest życie w jakimś szalonym biegu za nie wiadomo czym. To jest życie skoncentrowane na samym sobie, w gruncie rzeczy krótkotrwałe, egoistyczne, przyjemnościowe, w którym olbrzymią rolę odgrywa opinia innych ludzi wyrażona w telefonie i w mediach społecznościowych. To jest życie, w którym ciągle odkładamy najpiękniejsze i najważniejsze rzeczy na później. To jest życie, które nie przygotowuje nas na poradzenie sobie z wyzwaniami, trudnościami, dramatami, tragediami życia. I myślę, że ten naczelnik więzienia wyraża tutaj trochę, on nie mógł mieć tej świadomości przecież 20 wieków temu, ale wyraża trochę głos człowieka XXI wieku. Co mam zrobić, żeby doświadczyć zbawienia? Co mam zrobić, żeby się uratować? Co mam zrobić, żeby odmienić swój los? Co mam zrobić, żeby zacząć funkcjonować w sposób, który on określa w tłumaczeniu The Message jako żyć naprawdę? Jak się nie rozminąć z prawdziwym życiem? W jaki sposób przeżyć je najpiękniej, najpełniej, w sposób godny człowieka, który, no właśnie, który stanął w obliczu zagrożenia i wybrał właściwie, poprawnie. I odpowiedź Pawła i Sylasa jest przepiękna w naszej religijnej bezradności, tak bym powiedział. Dlatego, że oni odpowiadają mu: zaufaj w pełni Panu Jezusowi, a później żyj w taki sposób, do jakiego On ciebie przeznaczył. Nie tylko ty, ale i cały twój dom. Czyli tutaj mamy spotkanie pytania i odpowiedzi, pytania naczelnika więzienia i odpowiedzi Pawła i Sylasa, które wydają się być niekompatybilne. Pytanie wydaje się być niekompatybilne z odpowiedzią, a odpowiedź z pytaniem. Dlaczego? Bo naczelnik pyta, co mam zrobić, a oni odpowiadają, zaufaj.
Zaufaj w pełni, zaufaj w pełni Panu Jezusowi. Czyli znowu myślę, że jest to pytanie współczesnego człowieka, co mam zrobić, a odpowiedź jest wzięta nie z ziemi, nie tutaj z doczesności, ale jest wzięta z nieba, z wieczności, sprzed tronu Jezusa. Czyli jeżeli mam coś zrobić, to jedyną rzeczą, którą mam zrobić, to jest zaufać w pełni. To nie wygląda jak robienie czegoś, takie religijne robienie czegoś, aby zaskarbić sobie Bożą przychylność. Zaufaj w pełni. Inne tłumaczenia oddają to uwierz w Pana Jezusa, przy czym w języku polskim uwierzyć w kogoś kojarzy się z uwierzeniem w istnienie kogoś. Ja myślę, że większość słuchaczy tego podcastu nie ma problemu z wiarą, czy wręcz nawet naukowym, historycznym udowodnieniem, bo są też źródła pozabiblijne, które w jasny sposób informują nas bez ceregieli, że Jezus istniał, że był ktoś taki jak Rabbi Jezus i nie ma tutaj wielkich kontrowersji wokół tego. Natomiast wierzyć w kogoś, a wierzyć komuś, to jest ta, jak powiedziałby profesor Miodek, ta kwintesencja tego, co to jest wierzyć komuś, zaufać komuś, uwierzyć komuś. Czyli nie tak bardzo chodzi tutaj o wiarę w istnienie Jezusa, tylko chodzi o zaufanie Mu, chodzi o uwierzenie w Jego słowo, chodzi o uwierzenie w sposób, który umożliwia życie, to jest dalej odpowiedź Pawła i Sylasa, życie w taki sposób, do jakiego Jezus nas przeznaczył. I tu pojawia się ten związek przyczynowo-skutkowy. Zaufaj Panu Jezusowi i żyj w taki sposób, do jakiego On ciebie przeznaczył. I powstaje pytanie, okej, to do jakiego sposobu życia przeznaczył mnie Pan Jezus, skoro mam Mu zaufać? I tutaj odpowiedź jest niesłychanie spójna. Otóż uwaga, headline news dla tych, którzy ewentualnie nie wiedzą albo zmagają się z odpowiedzią. Jezus przeznaczył ciebie i mnie do życia w zaufaniu w pełni. Życia w zaufaniu Jemu w pełni.
Czyli życia zaufaniem. Życia, którego przeznaczył nas do życia, którego cechą rozpoznawczą, charakterystyczną jest to, że ufamy, że On jest Bogiem, a my nie, że On dotrzymuje swojego słowa, że On jest święty, że On jest wielki, że On jest wierny, że On jest dobry, że On jest łaskawy, miłosierny, że On uczynił wszystko, abyśmy mogli żyć zarówno w pełni, tak naprawdę, jak mówi ten nadzorca, naczelnik więzienia, zarówno byśmy mogli żyć naprawdę, czyli nie na niby, ale naprawdę, ale też żyć w pełni. I to nie tylko my, ale i całe nasze rodziny, społeczności, bliscy, którzy pójdą za Jezusem, bo zaufali Jemu w pełni. To jest radykalna, rewolucyjna myśl. To jest bardzo niepolska myśl. Mam wrażenie, że my Polacy pozytywiści jesteśmy tacy żeromscy bardzo, że budujemy te szklane domy i po prostu sami się nimi frustrujemy. A Boży plan to jest zaufanie Zbawicielowi, Panu Jezusowi Chrystusowi i życie właśnie w mocy tego zaufania, właśnie w mocy tego złożenia swoich ciężarów, swoich frustracji, stresów, dramatów, pytań, wątpliwości, rozczarowań, złożenie ich u stóp Jezusa i powiedzenie sobie: Panie Jezu, Ty się tym zajmij, Tobie ufam. To Twoja walka, to Ty powiedziałeś w swoim słowie, że będziesz za nas walczył. Tak sobie to wyobrażam, że właśnie tu pod koniec 16 rozdziału Polacy czytający Nowy Testament, Polacy czytający dzieje apostolskie dostają olbrzymią dawkę wsparcia, ale też taką rękę, którą Bóg kładzie na naszym ramieniu i mówi: zaufaj, przestań się zmagać, przestań rozmyślać, przestań się zamartwiać, przestań się niekoniecznie starać, bo życie chrześcijańskie pełne jest dobrych starań, ale nie staraj się zasługiwać na moją miłość, na moją łaskę, na moją dobroć, ponieważ ja ci to wszystko w Jezusie Chrystusie już dałem. Ja ciebie przeznaczyłem, mówi Bóg do człowieka, który złożył zaufanie w nim, aby w ten sposób żył, w ten sposób doświadczał pełni życia. Czy to nie piękna myśl? Czy to nie myśl, którą warto byłoby zgłębiać, może nawet i przez cały dzień, albo i przez cały tydzień?
Tego Ci życzę. Żyj zaufaniem Jezusowi w pełni. To jest najlepszy sposób, w którym czy będziesz chłostany, czy będziesz śpiewał, czy będziesz na wolności, czy będziesz w więzieniu, czy jest to dzień czy noc. Zaufanie powoduje, czy daje, wlewa w nasze serce takie przekonanie, że Bóg wszystko dobrze uczyni w swoim czasie, bo On dotrzymuje słowa. Nasze zadanie polega na tym, żeby uwielbiać Go w międzyczasie, między Jego obietnicą a spełnieniem tej obietnicy. To jest właśnie jedno z hebrajskich słów na wyrażenie chwały Jezusowi. Towda. I z tym słowem was dzisiaj zostawiam.